Pytanie do Was, czy Wy byście wymienili takiego Parkside'a na robota koszącego od mammotion LUBA MINI AWD Series? Jest to robot, który ma napęd 4x4 i jak widzicie, na takich wertepach nie ma sobie równych. Jestem przekonany, że bez problemu skosi sobie tutaj tą działeczkę i zobaczcie, co on za chwilę będzie kosił. Za chwilę są takie wertepy i on, już Wam zapowiem, on w to wjedzie i to skosi bez problemu. Nie będzie tu żadnych problemów. Oczywiście, żeby to ładnie wyrównać, będzie musiał kosić tam 2-3 razy, żeby ten trawnik tam się trochę wyrównał. Jak widzicie, no tu jest strasznie, nic nie było po prostu tutaj robione z tą trawą. Tam z tyłu jest zaschnięta trawa, którą by się przydało zgrabić. Robot wygląda tak. No i napiszcie mi w komentarzu, czy byście wymienili tamtego Parkside'a na właśnie takiego robota, biorąc pod uwagę to, że ten robot zrobi za Was robotę, którą zawsze tutaj musiałem wykonywać zwykłą kosiarką, a nawet tutaj to zawsze ciąłem kosą spalinową, bo kosiarką było ciężko jeździć, było ciężko pchać tę kosiarkę.